No i dzień dobry, witam wszystkich na kolejnym odcinku. Przed nami kolejna rywalizacja, a właściwie bitwa pomiędzy ekspres losami a zdrapkami. I standardowo mam tutaj pakiet plus trzy osobno losy za dwa złote i tutaj analogicznie zdrapki do tego. Małe zmiany, takie między innymi nie udało mi się kupić Jadę do Vegas, więc przełamiemy tą rutynę po prostu inną zdrapką. Tak się przedstawiają właśnie te zdrapki. Mamy szybkie pięćdziesiąt, tutaj jest super trzynaście i super siedem z takimi numerkami. Zdrapki za, za pięć złotych to podkowa szczęścia, ekstra pensja, tutaj mamy happy, lucky, zdrapkę akurat do koniczynki będzie pasować i krzyżówkę. Tutaj sytuacja wygląda tak, że mam już dwa wyrazy utworzone, zobaczymy jak pójdzie dalej. Dalej zdrapki za dziesięć złotych to płynne złoto, zdrap party oraz starożytny skarb i giga cash to będzie ta za dwadzieścia złotych z numerkiem szóstym. A pakiet zakupiony, no już prawie tydzień temu. Znowu wybrałem godziny poranne, także mamy tutaj środę siódmą czterdzieści dziewięć. O, różnica tutaj jest na sekundy dwie, tak jak to wylatywało. O, macie wszystko. Dobrze, no to co? Zaczynamy. No to rozpocznijmy tą nierówną walkę z lotto. Super siedem. Szukamy oczywiście siódemki. Zaskoczenia nie ma, ale siódemka jest, więc to jest to zaskoczenie na dzisiejszym odcinku. Co my tu mamy? No całe dwa złote. Proszę bardzo. Aż niesamowite. Dobrze, przed nami pełna skarbonka. I mamy tak siedemnaście, którego nie ma, osiem nie ma, dwadzieścia osiem nie ma i dwadzieścia sześć też nie mamy. Także tutaj już jest pusto. Przed nami kolejna zdrapka, czyli super trzynaście. I niestety tutaj już zaskoczenia nie było, więc mamy przegraną. Zobaczmy zatem dalej. Szybka kasa. Kości mamy, siódemki nie ma, korona jest, koniczynka jest i taka monetka jest, ale nie daje to niestety żadnej wygranej. No to zwiększamy teraz kaliber. Happy siedemdziesiąt siedem, pole bonusowe. Wiśnie, podkowy nie ma, jak nie było nigdy chyba w mojej tutaj historii zdrapkowej tej zdrapki, że się tak wyrażę. <laughs> Ale może tutaj jakiś uśmiech się pojawi. czterdzieści siedem, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, no i tutaj rządek drugi, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt siedem i czterdzieści osiem, no same oboki. Także niestety nie mamy nic.
Przed nami kolejny los, czyli gorąca kasa. No i mamy tak, dwadzieścia dwa. Czy coś takiego będzie? Będzie. Dobrze. dwadzieścia też jest. trzydzieści osiem też mamy. pięć złotych. O kurde. Szok. trzy. No to już raczej nic się nie zadzieje. czterdzieści. Mhm. szesnaście mamy jednak, dobra, przepraszam. trzydzieści trzy nie ma. Jedynki nie ma. siedemnaście. O, tutaj mamy i dwadzieścia siedem też mamy. O, to się nie spodziewałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć liczb dwadzieścia złotych. Proszę bardzo, jest trafienie. Także to na bok. Człowiek się troszkę zdziwił. <laughs> Okej, no chociaż ostatnio losy właśnie dopisują, więc tutaj zdziwienia nie powinno być. Dwie literki kolejne. L, U. Prawie mamy bonus, kurczę. A zobaczmy, co przyniesie zdrapka. L, U, tu mamy Pumex, rewolucję. O, tutaj, tu, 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 tu. Nic poza tym. Także teraz ta strona. L, U, tutaj, tutaj. Tu mamy L, tutaj U, tu I, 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 wszystko. No to te dwie ostatnie literki zdecydują, czy coś się tutaj jeszcze zadzieje. N T, no to niestety bonus nie dla nas, piętnaście złotych poszło się przespacerować. N T, no to mamy tak etap. O, no to jest jednak wygrana, dobrze. Tu mamy N, tutaj N, tutaj już nic, tu jest N, tutaj M, M, M. No, także piątka wygląda na to, że wskoczyła. Dobra, i co z, z, po tej stronie? Tu mamy liturgię, także jest pierwszy wyraz, taki nawet dłuższy. Tu N, tutaj N, tu, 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 N, N, tu mini. No i zaliczone. Dobra, czyli pięć złotych jest kontrolne, A powinny być. No i tutaj jedno A jest i tu gdzieś powinno być u góry drugie. I tak też się właśnie zadziało. No dobra, także coś się dzieje. Jak odpowie na to taka papierowa krzyżówka? M T, M T, czyli mamy M. No M miał być tak, N, nie ma literki O. Także do skreślenia. Pyk, pyk. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj też nie będzie. Nawa. N, A, W, A jest nawa. Tu mamy pierwszy wyraz. Iga, I, nie ma G. Czyli tak i tak. Dalej M, U, M, U jest.
Drugi wyraz. Hycel. H, Y, C, E, L. Jest. Także krzyżówka też wygrana będzie. Losowa. Ewa. E, W, A mamy. Kurde, czwarty wyraz. No szok. Kaukaz. K, A, U, K, A, Z. Też jest. O proszę. Dawno niewidziana wygrana w ekspreslosie krzyżówkowym. No pro, brawo ty. No i co tam dalej? <clears throat> Aż cały drżał normalnie. Pumeks. P, U, M, E, K, S też mamy. Sputnik. S, P, U, T, N, I, K też mamy. O matko i córko. Co tu dalej? Nektar. N, E, K, T, A, Ach, R nie ma. Czyli to odpadnie i to odpadnie, bo to też jest R. Tu nic więcej nie było, nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem słów, czterdzieści złotych. Rekordu nie ma, ale widząc taką wygraną w losie, no to człowiek od razu ma lepszy humor. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, pięknie. Pięknie. Dobrze, przechodzimy do kolejnej zdrapki, czyli zdrap party. Prezent torba, Forte Pain, lustro, but, kapelusz, aparat, okulary tofi. No i już tutaj ostatnie możliwości, ale niestety czapeczki żadnej się nie udało wydrapać. Także to na bok. Kolejny los przed nami, czyli jadę do Vegas. Yy, Vegas siedem siedem siedem. No właśnie, jadę do Vegas nie ma, nie udało mi się trafić. O, pomarańczki, proszę bardzo. Kurczę, no to dzisiaj losy dają popalić. No, jeszcze coś będzie oprócz tego? No, no nie, niestety. Dobra, ale jest kolejna dyszka. No, boję się, że znowu zdrapki nie dadzą rady. No ale tak to czasem bywa. Ekstra pensja. No to zobaczmy tutaj dwadzieścia pięć, osiem, tu mamy dwadzieścia cztery, a tu mamy trzydzieści. No i czy ekstra pensja tutaj pokaże, jak się wygrywa. Też dawno nic nie było. O zwrot ciężko. dziewięć, sześć, cztery, dwadzieścia dziewięć. No i ekstra pensja, czyli standardowo mamy pusto. Dobra, to na bok. Zobaczmy, jak słówka sobie poradzą z tym zadaniem. Kos. K, nie ma O.
Nie ma O, czyli odpada, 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 odpada. Hurtowo przeleciało kilka już wyrazów. Lej. L, E, I jest. No to lejemy. Ryc, ry, y, d. Nie ma Z. Czy jest Z? Czy moje oczy nie widzą? Nie widzą. Czyli finezji nie będzie i przetargu też nie będzie. Co tam dalej? Blat. B, L, A, T jest. Także drugi wyraz i zostaje impresja. Tak. I nie ma M. Dobra, czyli to można <clears throat> wyrzucić do śmieci. Szybkie pięćdziesiąt, a po nim szybka piłka. Diament w bonusie. Mamy tak pięćdziesiąt, pięćset, drugie pięćdziesiąt, dwa sto, pięćset drugi raz. No i tutaj nic ciekawego już nie było, czyli pusto. Ok, szybka piłka. I tak, gol jest jeden, drugi, tutaj dolarek jest jeden i koszulka jest jedna i druga. Tak, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, płacą od sześciu. Na pewno, czy coś przegapiły moje oczy? Chyba nic nie przegapiły. Dobra, no to odpada. Teraz zdrapka za dyszkę, los za dyszkę, czyli starożytny skarb. O, dwa razy hełm, trzy razy hełm, moi drodzy. No dawno niewidziana wygrana. W zdrapce starożytny skarb. Dobra, tu już nic, chociaż dwa symbole się pojawiły. Dwa razy faraon i jest trzeci faraon, także mamy grę pierwszą i grę trzecią trafioną. No, zdrapki tutaj macie co nadrabiać. Statek, skrzynia. Tutaj już nic. Gra piąta. Nic już tu nie będzie. I dwie kolejne. Tutaj dwa dzbany. No i chyba się tutaj kroi, że też nic nie będzie. Tak, dwa razy harfa. Dobra, czyli pierwsza i trzecia gra wygrana. Tu mamy dyszkę i tu mamy co? Dyszkę. Jest dwadzieścia złotych. Także jak najbardziej. Kontrolna S, także się tutaj wszystko zgadza. No i jak odpowiedzą ekstra pieniądze? Zobaczmy zatem. dwadzieścia jeden i dziewiętnaście. dwadzieścia jeden nie ma, dziewiętnaście nie ma, czterdzieści pięć też chyba nie będzie, no, trzydzieści jeden też nie ma, nie, dwadzieścia sześć. Tyle się już zadziało na początku, że tutaj raczej już będą puste te losy.
Niemożliwe, żeby aż tyle wygranych było. pięć i dwa. No nie ma, to jest szóstka i dwadzieścia dziewięć. Nie ma. Dobra, czyli jakby coś było, wiadomo, krzyczcie. Chociaż ja sobie to postaram i tak wszystko posprawdzać, zanim pójdzie w świat. Także przed nami laki zdrapka i koniczynka. No i zobaczmy, co tutaj wybrałem. trzydzieści cztery jest wygrana. Pięknie. dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy. I jeszcze dolna linia. szesnaście i siedem. Pod trzydzieści cztery. Nawet dyszkę dali. Kurde, aż się szarpnęli. No dobra. Fajnie. Dobrze, że się coś dzieje, że się coś zwraca, no bo to, o to w tym wszystkim chodzi. czterdzieści dwa, trzydzieści dziewięć. czterdzieści dwa nie ma. czterdzieści siedem, trzydzieści cztery. czterdzieści siedem jest, trzydzieści cztery jest. Dobra, mamy, mamy. trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa. trzydzieści pięć jest, dwadzieścia jeden. O, nie ma. czterdzieści cztery, dwadzieścia siedem. Mamy, mamy. dziewiętnaście jest i siedemnaście. No, co za zaskoczenie. trzy jest, siedem nie ma, cztery nie ma, czyli pusto. Dobrze, w odpowiedzi, nie w odpowiedzi, tylko teraz zdrapka za dyszkę. Mamy płynne złoto, w odpowiedzi będą worki z kasą. O, taka sytuacja. Ach, ta warstwa, zapomniałem, że to ma taką niewdzięczną. Dobra, takie mamy, o, wygrywające liczby i zobaczmy, co się powtórzy, oby coś konkretnego. dwanaście i pięć. Nie chcę się powtarzać, ale obok na, na dzień dobry to nie jest dobra wróżba. trzynaście, dwadzieścia dwa, jedenaście, trzydzieści siedem. Co tu mamy? trzydzieści jeden. Dobra, jednak, no widzicie. Tak, tak to się lubię mylić. <laughs> dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć. Ale fajnie, bo dużo wygranych jest, nie? I to tak od razu emocje inne, humor lepszy, milej się ogląda, milej się drapie. Tu mamy dziewięć i dwadzieścia cztery. Dobra, także wracamy do liczby trzydzieści jeden. I co mamy? pięćdziesiąt złotych nawet. O matko i córko. Ale dzisiaj jest rywalizacja. To aż się nazywa bitwa. Haha. Nie wiem, czy haha to było pięćdziesiąt złotych. Nie pamiętam. Dobra, to będzie wszystko i tak weryfikowane. Także to idzie na bok póki co. Zobaczmy worki z kasą. Nie będę przedłużać sztucznie tutaj. trzydzieści siedem.
Nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. trzydzieści cztery nie ma. trzydzieści jeden nie ma. jedenaście nie. trzynaście nie ma. czterdzieści cztery. No tutaj tak wszystko blisko i dwadzieścia siedem nie ma, czyli to jest puste. <clears throat> Podkowa szczęścia za piątkę przed nami. Wygrywające liczby to pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia osiem oraz trzydzieści siedem i pięćdziesiąt osiem. jedenaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć. Tutaj mamy dwadzieścia siedem, trzynaście, trzydzieści osiem, no tak wiadomo, i pięćdziesiąt dziewięć też to było raczej wiadome. Dobra, błyśnika są w odpowiedzi, zobaczymy, czy błyśniemy. Piątka jest tutaj, więc jest tylko jedna, trzydzieści złotych nie ma wcale i siedemdziesiąt złotych jest tylko jedna. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dwadzieścia, dwadzieścia, czterysta, sto, sto, sto. Dobra, błyśnika są jak zwykle puste. Czy komuś się cokolwiek udało? Dobra, pięć złotych, nie, nie liczcie pięć złotych, ale czy komuś się coś więcej udało trafić w tym błyśnik z kas-, kasą? Wątpię. <laughs> Dobra, także ostatnie, najdroższe tutaj, yy, że tak powiem, zdrapki losy, też że mamy Giga Cash, a w odpowiedzi będzie Viva Las Vegas. Najdroższe na koniec, <clears throat> super liczba czterdzieści trzy. No to szukamy, co mamy? dwa, trzydzieści jeden, czterdzieści osiem, trzynaście i dwanaście. Nic w pierwszej linii nie ma. dziewięć, trzydzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści dziewięć nie ma. Tutaj oczywiście blisko, trzydzieści dwa też nie mamy. Jeszcze dwie linie, ewentualnie bonus. trzydzieści cztery nie ma, dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden nie ma. No, łoboki jeszcze na, na koniec nas tutaj pokonały. Sprawdzamy bonus, w którym co mamy? Monetę, a kontrolne to N oraz T. Dobra, Viva Las Vegas i kończymy, moi drodzy, odcinek. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj też nie. Tutaj też nic, tutaj nic. Dwa razy, o, to już było blisko oczywiście, jak zwykle byłeś blisko. Dwa razy podkowa, tutaj świnka, tutaj kolejna i dwa razy banknoty. No to Viva Las Vegas pusta.
No i za nami, można powiedzieć, prawdziwa bitwa zdrapki kontra losy. Fajne wygrane po jednej i po drugiej stronie. Dzisiaj dla odmiany zdrapki okazał się zwycięzcą i ilościowym, i jakościowym. Przypomnę, tutaj trzy wygrane losy. Mamy w Vegasie dziesięć złotych, w Krzyżówce czterdzieści i w gorącej kasie tutaj mamy dwie dyszki, bo tyle się aż papryczek trafiło. Także tu mamy siedemdziesiąt złotych na osiemdziesiąt jeden, więc jest dobrze. Tutaj na osiemdziesiąt jeden mamy tak, płynne złoto pięćdziesiąt złotych. Tutaj mamy dwadzieścia w starożytnym skarbie, czyli jest siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt siedem, czyli tutaj mamy delikatny plus, tutaj mamy delikatny minus. Ostatecznie i tak lotto troszkę wygrało, bo w sumie w tej rywalizacji parę złociszy poszło na ich konto. Dobrze, także bardzo pozytywnie. W czwartek zapraszam na kolejny odcinek. Będzie to miks zdrapek, ponieważ mamy wolne od nowych pustaków. <laughs> Także do zobaczenia. Dziękuję za obecność na odcinku.